Siemanko wszystkim, Piotr Boufał w pogoni za sumem, Matka Polska. Dobra szczęka jest. I dzisiaj będziemy łowić ryby.
Siemaneczko wszystkim, Piotr Boufał oraz Kacper Boufał.
Kasper.
Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj jest taki wyjątkowy odcinek. Kacperek dzisiaj będzie ze mną na pierwszej nocce w swoim życiu.
Tak.
Skończył ostatnio 8 lat, także czas najwyższy, żeby go zacząć zabierać na nocki. Wybrałem się z nim na Odrę. Pierwsza stacjonarka też w życiu Kacpra, tak?
Tak.
Będziemy łowić sumy. Najpierw spróbujemy złowić. Co będziemy łowić najpierw, synu?
Żywca.
Tak, spróbujemy złowić żywca. Także nocka... Oj, uważaj, synu, żeby ci nic się tu nie stało. Nie, także nie wiadomo jeszcze, czy się w ogóle uda stanąć nockę. W każdym bądź razie odcinek również specjalny ze względu na to, że odwiedza nas Daniel oraz Bryka, którego dawno na moim kanale nie było, także zapowiada się fajna nocka i myślę, że Kacper <laughs> zapamięta ją do końca swojego życia.
To prawda akurat.
Za chwileczkę wyciągamy sprzęt, ja muszę się przebrać. Kacper jest już przebrany, gotowy do łowienia. Znosimy na dół mandżur, próbujemy złowić żywca.
Tak.
No i zapraszam Was do oglądania, także na samym początku oczywiście klasycznie subskrybujcie kanał, dawajcie łapę w górę.
I łapkujcie.
Tak jest.
I ile łapek w górę? 12 tysięcy.
12 tysięcy łapek w górę. Dobra, lecimy łowić. Czekaj, synu.
Podejdź kamerę.
No jeszcze muszę ci dać ważny artefakt, święty artefakt. Teraz bez takich rzeczy, chłopie, się na wodę nie możesz ruszać. Ochrzczony, tak?
Wiem.
<laughs> Zdrówko, synu, tak? Po browarku, nie?
Tak.
Zero oczywiście.
Mhm.
Kasperek też ma zero. A zobaczcie, nie powyrzucali śmieci. Trzeba będzie to ogarnąć tutaj.
Mhm.
Widzisz, synu, jakie brudasy?
Mhm.
Dobra.
A to tutaj to nie pytajcie.
No, trzeba robić zanętę, synu, i zacząć łowić żywce, bo jesteśmy bez żywców.
Mhm.
Zobaczymy, jaki tutaj mamy napływ. A, taki płyciutki ten napływik. Ale spoko są te główki, fajne. Króciutkie. Spod tamtego napływu spróbujemy chyba połapać. Tam będziemy rzucać, zobaczymy. Dobra, słuchajcie, robimy zanętę z Kacprem. Kacper musiał spróbować zanęty, tak? I co, jest do zjedzenia ta zanęta, czy nie?
Nie.
Ale ryby jedzą.
Tak.
<coughs> Na razie, słuchajcie, wór zanęty kilogram, pieczywko fluo, kukurydza, soczek z kukurydzy. Zaraz ją rozrobimy, a jak będzie słabo i ryby nie będą chciały, że tak powiem, brać, to rozrobimy jeszcze, ale jak ładnie pachnie, co?
Mhm.
To zrobimy jeszcze, słuchajcie, mam glinę, kul się narobi i trochę mocniej podnęcimy, także na razie spróbujemy samą zanętą w koszyczku na napływie, bo tak myślałem, żeby sobie tutaj porzucać z Kacprem, ale szerokie są tutaj te główki, nie dorzucę do napływu. Tutaj w warkoczach nie lubię łowić białorybu, a tu mamy taki napływ malutki, Także może gdzieś, może jakoś tutaj się uda coś połowić z tej strony tutaj o. No i zobaczymy. Na razie muszę rozrobić zanętę i zaraz będę myślał. Przyjechali, przyjechali, chodź. Słychać jak gra muzyka tam.
Włączyłeś?
No.
A bryka jest? Co?
Daniel tu mieszka, wiesz? Daniel tu mieszka, synu.
A to w bagażniku mieszka?
No, czasami.
No. Przejdź, synu, uważaj, bo bryka wyjeżdża.
Siema. Siema młodzieży.
No.
Brykę pamiętasz, synu?
Pamiętam.
Jeszcze byłeś szczypior, jak bryka przyjeżdżał.
Nie, zdążę zapomnieć, kurwa.
Oni się zmęczyli.
A, musi A, to on
Się witaliśmy.
O.
odpoczywajki sobie otwiera.
Ten jeden jeszcze dyszy większy, może mu troszkę pomoże.
A to za Odry są one? A co mu się stało?
Nie. Ten chyba już nie żyje.
Weź go do siaty, masz tam siatę na dole.
No wiem, a ten jeden jeszcze dyszy, może dojdzie w nurcie do siebie, nie?
No nie dyszy, on już dyszał.
Nie no, zobacz o. O, widzisz?
No, może.
Papcia.
Ale ładne te linki tam.
Ja zaraz wam chłopaki wszystko.
Bryka kiedyś coś tam niby potrafił, nie?
Zaraz wam wszystko pokażę, kurwa.
No, kiedyś coś tam łowił, ale to już dawno i nieprawda z tymi kleniami jest.
Ten to już chyba nic z niego nie będzie, tego.
No weź go ten, trzeba było go wywalić. Będziesz...
A ten ledwo co?
No, ten jeszcze może.
On jeszcze dojdzie do siebie.
No może dojdzie, no.
Zostaw, on dojdzie.
O.
Widziałeś jak poszedł, kurwa?
No. Synu ten... Tą nockę zapamiętasz do końca swojego życia.
A, prawda, no może nie zapomnimy tego.
Zapisz sobie tą datę.
<laughs> Zapisz sobie tą datę, synu. Słabo na razie, co synu? Tutaj będziemy nęcić, cały czas w jednym miejscu będziemy rzucać, może coś podejdzie. Wiesz?
A to się żadny żywy se przyjdzie.
Dawaj, zwijaj, bo wpadnie w kamole zaraz koszyczek.
Gdzie ty zarzuciłeś poza tym?
Do góry, do góry kij. Daleko wyrzuciłem to, chłopie. No i słuchajcie, misja ratowania dzisiejszego wyjazdu, bo nic nie złowiliśmy. I Kacper złowił, nie?
Powiedzmy
Ile złowiłeś karpi?
5, 9 są.
Ile? Takie 10. 10 karpi Kacper złowił. No nie było innego wyjścia, trzeba było się ratować żywcykami. Niestety na Federa nic. Nawet puknięcia, same uklejki. Dobra.
Jeden klejnot. To
Słucham cię, synku.
nie był chyba klejnot, tylko to było sieja jakaś.
Sieja. <laughs> O, widzisz, no.
Na pasy sobie usiądź. Żebyś nie spadł, no.
Usiądź se sam, synu. Dobra, lecimy z pierwszym. Czekaj, coś jeszcze mamy? Do wzięcia. Kamień jest, nie?
Sznurek? Daj sznurek.
Czekaj, syneczku.
Masz sznurek?
No wrzuciłem, Kacprowi dałem pod nogi.
Dobra, jest. No. Masz nóż?
Wszystko jest. Co?
Nóż, coś?
Nożyczki. Steruj, bryka. Czy mam sterować?
Steruj, ja sobie
Dobra.
No.
Jak, synu?
Dobrze.
Czekaj, synu, bo to dziad jest, to musimy silnikiego, wiesz?
Też sterujesz?
No steruję.
Kurde, chłop. Boisz się czy nie? Powinieneś mieć kapok, wiesz o tym.
Wiem, ale nie spadł.
No.
Czekaj, synu, bo tatuś musi dobrze napłynąć, wiesz?
Wow. Fale. No to fale są duże.
Ja też tak ostatnio właśnie tą większą, wiesz, złapałem.
Jeszcze w lewo.
Jeszcze?
Dobra, równaj.
Czekaj, synu.
Do góry. Ciutkę. Dobra.
Musimy, synu, jeszcze odciąg zrobić, wiesz, specjalny.
To, a my będziemy teraz łowić?
Słucham. No już wywozimy, widzisz, bryką.
Czekaj, nie gazuj, żeby ci nie wjebać tutaj.
Ale zestawy tutaj wywozicie?
Dobra, dobra. Tak, synu, już karpik jest w wodzie.
Stój tu.
Coś ci pomóc, ta bryka? Trzymaj, synu, kamerę.
No.
Dobra, synu, dawaj, lecimy.
No.
Uważaj, synu.
Pa.
Dawaj mu trochę, dawaj mu tam.
Daj no mu.
Daj mu, w drugą stronę odkręć. W drugą. Nie, w sensie...
No. No, dawaj, dawaj mu.
Śmiało.
No.
O, poszedł. O. Jest?
No to tutaj to.
Co?
Ile jeszcze mamy gór do tego?
Jeszcze...
8.
No ten, druga, ten, w górę, nie? Pierwsza w górę.
Daj mi tam to wiadro.
No.
Bryka, pierwsza w górę.
Pierwsza w górę, tak. I trzeba tak o, po kolei trzeba lecieć.
No. No, dobra, dobra.
Uważaj.
Do wysepki podejdę. Da radę pod wyspę?
Kurwa ciężko. Stój, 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 luz.
Aż tak, kamieni?
O kur...
Czekaj, nic synu nie rób teraz.
To? Pan ty ściągasz buta.
No bo zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, ile kamieni. Dobrzanka stoi pewnie jak skurczysyn.
Ty, tu żyłkę masz przypiętą jakąś.
Ze starej zrywki.
No to ci starczy chyba ona.
Tak?
No nie wiem, tak będzie, no nie, nie, dupa. Kacperku, nic nie rób tam na razie, okej? Poczekaj, synu.
Daj mi kawałek żyłki.
Już ci daję, czekaj.
Dobra, czekaj, mam. Dobra.
To mam tak, to mam tak zrobić?
Czekaj, synu.
To mam tak zrobić.
No zrób żółw, no. Ty to jesteś.
Ale jak chuj.
Bandzior.
Ale
To mam tak...
Poczekaj, syneczku, nic na razie nie rób. Może tu bryka bardziej.
tu lepiej, no.
No. Złap kijami. <laughs> Wygięta. Poczekaj, Kacperku, nic nie rób teraz.
Labanga, kurwa.
Zobaczcie, ile kamoli. Masakra. Takiej główki nie widziałem jeszcze, żeby tyle kamyków było rozsypanych małych.
Piotrek, młody jesteś, mało jeszcze widziałem, kurwa.
Mało widziałem. O.
Jeszcze dużo przed tobą. Dawaj, podpinaj, kurwa.
Rób zestaw! Ale przybliżenie!
Dobrze. Robi wrażenie.
Robi wrażenie.
Eje.
Drogi śledzi dam ci cały, nie wiem.
Ty, tu nie ma żyłki, kurwa.
Robi wrażenie.
Weź jadł kiełbatrona z grilla?
A jak?
Pewnie.
Bez proste.
Od kabanos, no Bożek będę jadł.
A jak?
A to wziął boczek, no.
A gruby to co? To chyba nie będzie jadł. Za gruby jest.
Grubemu wystarczy, on się już najadł, nie?
Tak. No i wyżarł moje chipsy to...
A ja zobacz, jaki chudy.
No.
Czekaj, uważaj, Kacper.
No. Wszystko?
Jeszcze nie.
A ile jeszcze?
Łap, łap, łap.
A ile jeszcze?
Dobra, a ten gdzie leci?
Jeszcze trzy.
Uj, no chciałeś go tutaj stawiać, nie? A, no tak, tak, tak.
A ile karpów już? No. A to?
Poczekaj, muszę pomyśleć.
Co brakuje nam?
Ten miał iść tu.
No.
Podwiązajkę robimy? Klasyka takiego?
Można tu podwiązkę zrobić, tylko trzeba będzie tam w głąb klatki się podwiązać, nie? Tam.
Wywiezione.
Jak będzie chciało mnie zaatakować.
Tutaj mamy jeden więcej, bo przyjeżdża zaraz jeszcze Daniela kolega, tak Daniel?
No, ze szkoły.
No.
Piotrek. To jest Piotrek, o.
Obstawiliśmy <clears throat> w zasadzie chyba wszystko, co się dało tutaj. Napływy, zapływy. Jak, synu, wywoziło się zestawy? Fajnie? Jesteś gość? Bryka ci dupsko zalał wodą, nie? Przygoda musi być, nie?
Żółwik. O.
No, a ty, Daniel, co robiłeś, jak nas nie było?
No, klasyka. Dobrze. Dobra, rozstawiamy synu namiot tobie, tak? Łóżeczko.
Zimno.
Śpiworek. Zimno ci jest?
Aha.
Kurtkę ci dać, synu? Kurtkę ci dam, co?
Kurde, wiedziałam, że fajnie to...
Czekaj, bo... Aha, to są mokre te twoje, tak? Ciuchy.
No to smok.
To są te zalane, tak? Dobra, już ci daję tato kurtkę. Chodź, tatuś ci rozścielił. Tu sobie będziesz siedział w namiocie, tak? Jest git?
Tak.
Siadaj sobie tam.
A mogę ściągnąć buty?
Tak, no ściągnij do łóżka. Ale usiądź sobie na łóżeczku, synu. Bo trawa mokra jest, wiesz? No, tak to wygląda, słuchajcie. Chłopaki pojechali jeszcze do sklepu. Kije stoją, pogoda się bardzo mocno zepsuła, także hardkorowa nocka, synu. Tu głowę tutaj kładziesz sobie.
Gdzie?
Tu o, tu głowę, no.
Tu?
Grillek, tak, synu?
Tak.
Będziesz jadł kiebatrona?
Tak i...
Boczuś.
Tak.
Dobra. Rozpalamy jednorazówę.
Tak.
Padać zaczęło. Także w czas rozłożyliśmy. Ostatnie zestawy poszły. No, ciepło, nie, synu, tam?
Tak, ciepło i to bardzo.
No, już się wypala, zaraz będzie tato robił.
Tak.
Też jestem głodny.
Tak. Ja też jestem głodny. Tak.
No.
Tak.
No i zobaczymy, co ta noc przyniesie. Pierwsza noc Kacperka. Fajnie było, żeby coś... Fajnie by było, żeby była ryba, co? Duża jakaś, nie?
No, a co się nic nie weźmie?
No to trudno, to fajnie, żeśmy spędzili czas razem, nie?
A to chyba branie jest. Jest?
Nie, nie, synu. Dobra, słuchajcie, jak się coś będzie działo, to oczywiście wam pokażemy. A tymczasem żegnamy się i dobranoc.
Dobranoc.
Przeżyłeś, synu?
Tak.
Jest git?
Tak.
No to dobrze. Tutaj nie jest git. Tu jest git? Nie. No widzicie, niestety. Po spotkaniu z rzecznym czołgiem. Ale udało się uratować. Ten zestaw się udało uratować. Ten o. I całego pena mi się udało uratować. Jedna wędka tylko do skasowania była. Także zbieramy się z Kacperkiem. Chłopaki tu jeszcze zostają. Może coś dołowią, a my lecimy, nie, synu? Odcinka na pewno jeszcze nie kończę, także nie wyłączajcie, bo na pewno jeszcze jakieś rybsko się pokaże. Może gdzieś pojadę sam ten odcinek dokończyć metodą wertykalną, także poza tym jeszcze zostawiłem kamerę Danielowi, bo on jeszcze zostaje nockę tutaj, a może nawet dwie. Także jest szansa, że Daniel coś dołowi. No i jak ci się, synu, podobała pierwsza nocka? Powiedz.
Fajnie.
Nie złowiliśmy nic, niestety, tak?
Złowiliśmy, ale sieje jedno złowiłem albo klenia.
<laughs>
I dwie i trzy uklejki.
No, ale ważne, że spędziliśmy razem czas, nie?
To wszystko przez Piotra, bo nie przebiegł, bo miałam rybę.
No właśnie. Ale co, synu, fajnie było ogólnie, nie? Powywoziłeś zestawy. To się liczy, nie? Że widziałeś, jak się wywozi, jak kładziemy z bryką te zestawy, nie?
Ale przyszła barka.
No niestety, w nocy.
No i nam zepsuły zestawy.
No, trudno, no ale...
I temu. I jeszcze Bryka Michałowi zepsuło wędkę. Zerwała się po prostu.
Zerwała się wędka. No dobrze, pożegnaj się z widzami, synu.
Pa.
<laughs> No, także widzicie, nocka niestety mało udana, ale spędziliśmy fajnie z Kacprem czas. Był grillek, zjadłeś coś, synu. Posiedzieliśmy, pośmialiśmy się, nie?
Zjadłem boczek i kiełbachy.
No, także słuchajcie, nocka nieudana w ryby, ale udana, fajnie spędzony pierwsza nocka Kacpra, także dla mnie to mega ważne, że Kacperek ze mną pierwszy raz pojechał na nockę. 8 lat skończył, także już jest na tyle duży, że będzie z tatą jeździł. Tymczasem z wami się żegnam, no i mam nadzieję, że do ryby.
Siemanko wszystkim, Piotr Boufał w pogoni za sumem Matka Polska. Dobra szczęka jest. I dzisiaj będziemy łowić ryby na rzece Odrze. Piotrka niestety nie ma z nami, niestety nie nabierzecie się. To nie jest Piotrek, to jestem ja.
Dobra, jest strzał jakiejś przyzwoitej ryby.
To nie daj mu luzu.
Nie. To nie ma? Nie. Pletkę miałem na tym, na kamieniu. Dobrze nie ten, bo miałem, na tym miałem pletkę, wiesz, na kamieniu.
Ale ładny rzecz. Chciałeś marmurka.
Marmurka. O kurwa, marmurek jest.
No.
Jeszcze nie zapałem.
Chciałeś marmurka i masz marmurka.
Marmurek. Fajny. Grybuśki.
A to nie jest świeża rana, to wcześniej chyba coś, wiesz? O. A taki
No, rybka 175 do wody wędruje. Pomierzona, porobiona.
piękny marmurek.
Tutaj ma takie, o, jakieś blizny, podejrzewam po kotwicy albo po kamieniach, ale po czym dokładnie to nie wiadomo.